Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji Polska 2050 Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Zanim przejdziemy do kwestii cyfrowych, to coś ze świata analogowego. ABW zatrzymało wczoraj byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego. Chodzi o sprawę Funduszu Sprawiedliwości. Jego mecenas mówi, że to bezprawne pozbawienie wolności człowieka chronionego immunitetem. Przedstawienie zarzutów Romanowskiemu jest prawnie bezskuteczne. Tutaj chodzi o immunitet Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europejskiej, który nie został uchylony. Prokuratura Krajowa twierdzi, że on nie wyłącza zatrzymania Romanowskiego i że tu jest wszystko w porządku, a pan jako prawnik jak to ocenia?
No, bardzo ciekawa konstrukcja ze strony pana mecenasa. Jako adwokat powinien wiedzieć, że ten immunitet związany ze Zgromadzeniem Parlamentarnym Rady Europy, no on jest formalny. To jest taki immunitet, który służy wtedy, kiedy Rada Europy obraduje, kiedy to zgromadzenie parlamentarne się odbywa. No i nie temu służy. Immunitet pana posła Romanowskiego został uchylony przez Sejm. Sejm wyraził również zgodę na jego zatrzymanie. A czy zostanie tymczasowo aresztowany, no to jest w rękach sądu.
Czyli tu pana zdaniem wszystko jest lege artis?
Tak, oczywiście.
No to w takim razie przejdźmy do spraw cyfrowych, skoro nie ma o czym rozmawiać. W piątek rozporządzenie o sztucznej inteligencji, tzw. AI Act, zostało opublikowane w Dzienniku Urzędowym Komisji Europejskiej. Chodzi o ramy regulacyjne dla rozwoju, wdrażania i użytkowania sztucznej inteligencji. Jak idą prace nad odpowiednią ustawą, która ma wpisać do polskiego prawa te wytyczne?
No, pracujemy w Ministerstwie Cyfryzacji. Ten proces toczy się już od jakiegoś czasu. Już były pierwsze konsultacje, były pierwsze posiedzenia zespołu. Tam przy panu ministrze Standerskim pracuje taka grupa robocza do spraw sztucznej inteligencji. To jest kilkaset osób, także mamy naprawdę się czym pochwalić.
A nie można było zaprzęgnąć sztucznej inteligencji do tych prac?
Wie pan, sztuczna inteligencja zawsze będzie odtwórcza. Sztuczna inteligencja uczy się na tym, co najpierw wypracują prawdziwi ludzie, więc sztuczna inteligencja jest takim samym narzędziem jak program do edycji tekstów czy program do tworzenia muzyki. Jeżeli nie będzie zdolnego operatora takiego programu albo zdolnego twórcy, to sztuczna inteligencja sama z siebie wygeneruje tylko to, co już zostało wytworzone.
No dobrze, więc grupa robocza pracuje nad wdrażaniem tej dyrektywy, nad wdrażaniem tych przepisów. Gdzie pan widzi największe wyzwania?
Chodzi o to, żeby nie zostać w tyle, żebyśmy mieli coś do powiedzenia w tym świecie. Jak porównamy nakłady na...
My, czyli Polska, my, czyli Europa?
My, tak, my, czyli Polska, my, Polska, polscy naukowcy, polska myśl techniczna, żeby nie było tak, że po prostu będziemy gdzieś tam, nie wiem, w drugim albo w trzecim szeregu. I mam duży szacunek do tego, co robią panowie ministrowie Standerski czy Gawkowski, jak o tym myślą, że postulują stworzenie w Polsce takiego urzędu do spraw sztucznej inteligencji, jakiejś takiej agencji, która koordynowałaby te wszystkie prace, no bo to na pewno w najbliższych latach będzie duże wyzwanie.
A koordynowanie, czyli co dokładnie? Czym by się miało zajmować? No bo czy chodzi tylko o dzielenie grantów, czy coś więcej?
Wie pan, rozdzielanie unijnych pieniędzy to jest jedno, od tego są instytucje, jest władza wdrażająca. Natomiast nad sztuczną inteligencją musi być kontrola. No, AI Act wprowadza chociażby taką zasadę, że wszystkie wytwory sztucznej inteligencji powinny zostać oznaczone, że one nie pochodzą spod ręki człowieka, tylko że udział w nich brały algorytmy. No, tego typu rzeczy. Generalnie w tej koncepcji stworzenia Urzędu do Spraw Internetu chodzi nie tylko o sztuczną inteligencję, ale o dalece szerzej zakreślone tematy. Zobaczymy, jak to będzie. No, z jednej strony mamy DSA, który będzie realizowany przez Urząd Komunikacji Elektronicznej. Tam też póki co jeszcze nie ma wyspecjalizowanej jednostki do tego, ale mam nadzieję, że będzie.
W takim razie pytanie, jak cel jest szczytny, rozróżnić pracę człowieka od pracy sztucznej inteligencji, ale jak to zrobić, jak to rozróżnić, jak zmusić do tego, żeby to oznaczać?
No, każdy, kto używa sztucznej inteligencji, wie, jak dobre to jest narzędzie. Jeżeli odpowiednio sformułujemy tak zwanego prompta, to często te wyniki generowane przez ludzi i przez algorytmy są nie do odróżnienia. Właśnie o to chodzi w AI Act, żebyśmy wiedzieli, co wyszło spod ręki człowieka, a co spod ręki człowieka nie wyszło.
Ale jak to zrobić? Jak zmusić ludzi do tego, żeby to w jakiś sposób oznaczali?
Algorytmem pewnie. Takie znaki wodne, prawda? No to tak jak się odróżnia prawdziwe od fałszywych pieniędzy, tylko tak przenosząc to oczywiście do świata cyfrowego.
A jak zrobić znak wodny na muzyce, na utworze muzycznym na przykład?
Tutaj też są zabezpieczenia. Gdzieś tam, nie wiem, w pliku, w tym produkcie finalnym powinna być zaszyta informacja, że tutaj działała sztuczna inteligencja, że to zostało wytworzone z użyciem sztucznej inteligencji. Takie rzeczy już się zresztą dzieją, na przykład na mediach społecznościowych w niektórych postach już jest suwak, że w tym na przykład brała udział sztuczna inteligencja, można taki suwak przesunąć, wtedy taki znacznik się pojawia.
No tak, tylko skąd słuchacz, kupując utwór cyfrowy, będzie wiedział, skoro to ma być zaszyte?
Z tymi utworami cyfrowymi, wie pan, to jest dużo, dużo większa sprawa.
Co? Mhm.
Ostatnio doszło do kilku dość głośnych.
No bo na płycie CD to jest proste, jeżeli ktoś je jeszcze kupuje. Można nadrukować na opakowanie
Tak, nie no. No, ale na przykład w mediach streamingowych ma pan również informacje o utworze i w tych informacjach o utworze ma pan autora muzyki, autora tekstu.
informację. Mhm.
Równie dobrze tam może się taka informacja pojawić, prawda?
Tam można wymienić. Mhm. Czyli kiedy odpowiednia ustawa może się pojawić?
Ja myślę, że to jest perspektywa roku, może troszkę dłużej, dlatego że to nie są łatwe rzeczy i to wymaga naprawdę dużego zastanowienia, jak to dobrze wdrożyć do polskiego porządku prawnego. Myślę, że priorytetem dzisiaj jest DSA, czyli Digital Services Act, czyli ta dyrektywa Unii Europejskiej, to rozporządzenie, które reguluje współistnienie użytkowników internetu i dostawców treści, dostawców platform cyfrowych. Ono jest z mojego punktu widzenia przynajmniej dużo ważniejsze.
No, do tego tematu być może jeszcze dojdziemy, ale w kwestii wykorzystania sztucznej inteligencji wiceminister nauki, pan Maciej Gdula z Lewicy, poinformował niedawno o podejrzeniach ministerstwa w sprawie wykorzystywania właśnie sztucznej inteligencji w procesie tworzenia interpelacji poselskich. Praktyka ta, uwaga, ma naruszać godność mandatu poselskiego i prowadzić do paraliżu urzędów centralnych, stwierdził wiceminister. Jak pan to odbiera?
Zgaduję, że chodzi o jednego z najbardziej aktywnych posłów opozycji w kontekście pisania interpelacji, pana posła, tak?
No, dobrze pan zgadł. Chodzi o pana Daniela Milewskiego. Chociaż pamiętam, w ostatniej pięciolatce sejmowej no niektórzy pisali 3000 interpelacji, wtedy też w opozycji. Zresztą to opozycja zazwyczaj pisze więcej interpelacji. Ale w każdym razie Maciej Gdula, przepraszam, pan minister Gdula domaga się od Szymona Hołowni wprowadzenia takiego systemu, który oznaczałby, czy interpelacje są pisane przez posłów, czy przez sztuczną inteligencję. Czy to jest właściwe?
Na pewno są podpisywane przez posłów i na pewno w tym ostatnim akcie, czyli w wrzuceniu tej interpelacji do systemu, poseł musi brać udział.
Tak jest.
Jeżeli wcześniej pomagał sobie narzędziami, jakimikolwiek, asystentem, żywym człowiekiem, współpracownikiem, często interpelacje są inspirowane z zewnątrz przez ludzi, którzy przychodzą do nas, do biur poselskich, a nawet jakimś tam, powiedzmy, modelem językowym typu ChatGPT czy coś podobnego, to to jest jego święte prawo, wie pan.
Asystentem, żywym człowiekiem. Mhm.
To są takie same narzędzia jak, nie wiem, dłuto i młotek dla stolarza. To po prostu no, korzysta się z tego. Sztuczna inteligencja sama z siebie nie wygeneruje zapytania albo ani interpelacji poselskiej. Trzeba ją zasilić, trzeba jej dać treść.
Mhm.
Jeżeli ta treść tam, nie wiem, po przetworzeniu wygląda lepiej, no to tylko lepiej dla takiej interpelacji.
Czyli uważa pan, że dobrze, że się coś takiego stosuje? Ułatwia się sobie pracę, tak jak pan powiedział, młotek.
Każde narzędzie ułatwia nam pracę. No, to, że
To o co chodzi panu ministrowi Gduli?
nie wiem, muszę się zapoznać z jego wystąpieniem. Możliwe, że ma za dużo tych interpelacji, bo faktem jest, że niektóre posłanki, niektórzy posłowie przesadzają z liczbą złożonych zapytań, ale to jest też ich święte prawo.
Proszę. No, powiedział, to może prowadzić do paraliżu urzędów centralnych, no bo jeżeli wpisując kilkanaście, kilkadziesiąt zdań możemy wygenerować kilkadziesiąt interpelacji i tak zrobi kilkudziesięciu posłów.
Tak wykonują swój mandat. Naprawdę
Tak rozumiem myślenie pana Gduli.
aparat państwa sobie poradzi z odpowiadaniem na interpelacje, chociażby dwie sztuczne inteligencje zostały do nich zaprzężone.
Poradzi sobie. No dobrze, w takim razie inna kwestia. Sejm uchwalił nowe prawo komunikacji elektronicznej. Przepisy zapewniają obywatelom m.in. możliwość łatwego przeglądania ofert i wyborów najkorzystniejszych oraz ochronę przed nieuczciwymi sprzedawcami. W jaki sposób chcecie to zrobić? W jaki sposób chcecie na operatorach wymusić takie rzeczy?
No to są bardzo konkretne przepisy, które mają dużo uregulowań służących konsumentom. Na przykład niewykorzystane środki na kartach prepaid, które dzisiaj przepadały, stanowiły dochód czy przychód operatora.
Tak, no tego nikt nie rozumiał, ale tak.
Teraz będą mogły być przenoszone, prawda? Albo wracane na nasze konto, albo przenoszone na nową kartę prepaid, w zależności od tego, co wybierzemy. Już nie będzie takiej możliwości, żeby sprzedawać umowy telekomunikacyjne w systemie door-to-door, czyli nie wiem, mamy sprzedawców, którzy na przykład 80-letniej abonentce wrzucą serwisy streamingowe, z których ona nigdy nie skorzysta, ale będzie musiała za nie płacić, prawda? Podsumowanie warunków umowy, tak zwany one-pager, czyli prostym, jasnym językiem wszystko to, czego możemy się spodziewać dalej w umowie.
Co jeszcze? Ta fantastyczna rzecz, dyrektywa AML, Advanced Mobile Location. Chodzi o to, że jak dzwonimy na 112, to dzisiaj nasza lokalizacja jest podawana tylko umownie, na zasadzie po prostu danych z BTS-ów.
Mhm.
W momencie, kiedy będziemy dzwonić na 112 po wdrożeniu tej technologii, służby ratunkowe dokładnie będą wiedziały, gdzie jesteśmy. Albo na przykład wspólna ładowarka dla wszystkich urządzeń mobilnych. Już koniec z tymi różnymi wtyczkami, z złączami różnymi. Teraz będzie jedno złącze USB-C i z tego złącza będzie można ładować wszystko. Takich rozwiązań jest tam co niemiara. Bardzo ważna ustawa i bardzo taka solidna, tu ponad 400 stron prawniczego tekstu, chyba największa ustawa póki co, która wyszła z rządu i przeszła przez Sejm. Bardzo się cieszę, że przeszła przez Sejm, dużo było pracy nad tym, ale w końcu została uchwalona, no i to jest chyba jeden z większych sukcesów Ministerstwa Cyfryzacji.
To skupimy się na takich trzech kwestiach. Wspomniał Pan o prostocie umów i prostocie ich porównywania. Konsument ma mieć możliwość wyboru najkorzystniejszej umowy. No jak to zrobić? Jak to zrobić? Bo dzisiaj raczej sprzedającym zależy na tym, żeby skomplikować sprawę. Zresztą idea jest słuszna oczywiście.
Konsument, tak, abonent w momencie, kiedy zawiera umowę, najważniejsze dla niego jest to, że na pierwszej stronie ma podsumowanie wszystkich warunków tej umowy, czyli nie ma tak zwanego małego druczku, prawda? Zwracało się długo uwagę na to, co jest zapisane małym druczkiem. Nie wiem, kwestia rozwiązania tej umowy, kwestia kar umownych, to na przykład.
Albo umowa, która ma 30 stron.
To wszystko będzie dużo bardziej korzystne dla abonenta. Zresztą nawet nie będzie, to już jest, dlatego że to jest bardzo ciekawy proces, że ta dyrektywa unijna, którą mieliśmy wdrożyć od 4 lat i takie mamy opóźnienie i płacimy w zasadzie za każdy dzień kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
Ta dyrektywa unijna spowodowała, że sami operatorzy zmienili proces zawierania umów i oni jakby wdrożyli tę dyrektywę wcześniej, niż ona się pojawiła w polskim prawie. Także tutaj duży ukłon wobec dostawców usług telekomunikacyjnych, bo oni byli pierwsi, a dopiero potem pojawiło się prawo.
No, producenci też często dostosowali się, jeżeli chodzi o wejście do ładowarki USB typu C. Ostatnio ładowarek w ogóle nie dołączają do sprzętu, ale kiedy to wejdzie w życie realnie?
Tak, tak.
Czyli kiedy będziemy korzystać tylko z jednej ładowarki? Kiedy będziemy mogli?
Jeszcze Senat, jeszcze pan prezydent, ale USB-C mam nadzieję, dlatego że każdy dzień dla Polski to są straty wymierne finansowe na rzecz Komisji Europejskiej.
No ale to chyba jest kwestia miesiąca, dwóch, tak?
No ale mam nadzieję, że zresztą te ładowarki już są w zasadzie dominującym standardem na rynku.
W większości, tak. Tak.
Trudno jest kupić urządzenie, które jest ładowane w inny sposób już.
To myślę, że tu postawimy kropkę, chociaż jeszcze przechowywanie danych z komunikatorów. Jak to jest? No wiemy, że SMS-y są przechowywane.
Tak, no jest prawo telekomunikacyjne, które 20 prawie lat temu wprowadziło zasady retencji danych. No i te dane dotyczące połączeń, czyli kto kiedy do kogo dzwoni, krótkie wiadomości tekstowe. Operatorzy są zobowiązani do udostępniania tego na uzasadnione żądanie służb.
Ale ta ustawa utrzymuje wyłącznie te przepisy. Ona nic do nich nie dodaje. Dużo było szumu wokół tego, że rozszerzamy te obowiązki na szyfrowane komunikatory. To nie jest prawda. Proszę w to nie wierzyć.
Czyli to nie jest Pegasus.
Nie, nie, nie. To służby w momencie, kiedy będą chciały i będą miały zgodę sądu, one wiedzą, jak sobie poradzić z szyfrowanymi komunikatorami. Natomiast w prawie komunikacji elektronicznej utrzymujemy stan, który w polskim prawie istniał, więc tam nic nie dodajemy.
Piątkowe głosowanie jeszcze. Krótko. Szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska zapowiedziała ponowne złożenie ustawy <clears throat> dekryminalizującej aborcję. Zapowiadam, że złożymy na następnym posiedzeniu Sejmu ten projekt po raz drugi i będziemy go składać do skutku. Tak mówiła po przegranym głosowaniu. Co to znaczy do skutku?
No i pewnie ma rację. No pewnie ma rację, pewnie do momentu, kiedy ten projekt zostanie uchwalony. No ja jestem zwolennikiem tego projektu. Polska 2050 Szymona Hołowni zagłosowała za.
No głosowaliście za.
Dwojga z nas nie było ze względów obiektywnych. Pani minister Buczyńska jest od wielu miesięcy w okresie rekonwalescencji, jest chora po prostu. Natomiast pan minister Zalewski był wtedy na szczycie NATO w Waszyngtonie, więc oni nie głosowali, ale pewnie gdyby byli, no to cała nasza ekipa zagłosowałaby za. Dlaczego PSL zagłosował przeciw? Kompletnie nie rozumiem, tym
Znaczy tutaj była pełna dowolność. To od początku o tym mówili.
bardziej, że kobiety PSL-u zagłosowały za tą ustawą, a cała reszta przeciw. No to chociażby z szacunku dla swoich koleżanek partyjnych mogli się wstrzymać i wtedy ustawa by przeszła.
To mówi pan, że trzeba jakoś dyscyplinować kolegów klubowych?
Nie no, my mamy taką zasadę, że w tych światopoglądowych sprawach wolimy się przekonywać nawzajem niż dyscyplinować, no ale podobno
No to co się stało, że się nie udało przekonać?
brakło 3 głosów. One są rozrzucone po różnych ugrupowaniach i różne ugrupowania muszą sobie z tym poradzić.
No, tylko dwóch z Koalicji Obywatelskiej na przykład. Zresztą wiemy, że...
Nie wnikam w rozliczenia wewnątrzkoalicyjne naszych partnerów.
No tak, ale trzecia droga jako jedna siła.
Kluby w Sejmie są dwa. Jest klub Polski 2050 i mogę brać odpowiedzialność za postawę naszych posłanek i posłów i z tej postawy jestem dumny.
Tak jest. To w takim razie ostatnia kwestia, bo zaczęliśmy od cyfrowych spraw, skończymy na cyfrowych sprawach. W czerwcu 9 posłanek i posłów Polski 2050 rozpoczęło pracę nad projektem ustawy antyhejterskiej. Jak idą prace?
Bardzo dobrze idą. To jest w ogóle świetna inicjatywa i tutaj ogromne ukłony dla autorów tego zespołu, dla pana Łukasza Osmalaka, Piotra Stracha, Kamila Wnuka, to wszystko posłowie ze Śląska, mojego ukochanego Śląska. No a hejt zabija radość, hejt zabiera satysfakcję, hejt powoduje, że ludzie mają problemy psychiczne i z tym sobie trzeba jakoś poradzić. Dzisiaj zalew hejtu w internecie jest gigantyczny, wszyscy musimy się z tym mierzyć, wszyscy musimy z tym walczyć. Niektórzy mają grubszą skórę, niektórzy cieńszą.
No politycy szczególnie muszą mieć grubszą.
Politycy muszą mieć grubszą, ale nawet politycy sobie nie radzą w konfrontacji z zalewem hejtu. Ja na przykład, nie wiem, skasowałem konto na jednym z serwisów społecznościowych, no bo uznałem, że marnowaniem czasu jest czytanie tego zalewu nienawiści, który gdzieś tam pod naszym adresem się wylewa. Idea tego zespołu jest taka, żeby pojawił się ślepy pozew, żebyśmy mogli pozwać hejtera, nie wiedząc, kim on jest.
Czyli widzimy wpis, który nas oczernia i
Żeby to sąd... Tak.
I składamy pozew. Mówimy, hola hola, drogi hejterze, za to powinieneś odpowiedzieć. Składamy ten pozew do sądu. Sąd ocenia, czy przekroczone zostały granice. Jeżeli uzna, że tak, rości od dostawcy usług cyfrowych dane, które umożliwiają zidentyfikowanie tego hejtera. I on wtedy przestaje być bezkarny.
Czyli IP. Mhm.
IP to może zbyt ogólne, dlatego że te dane muszą być bardziej szczegółowe, żeby to zadziałało.
Chociaż. Mhm.
IP nie daje takiej pewności. Ale w momencie, kiedy te dane zostaną wyciągnięte, to hejter przestaje być anonimowy. Ich siłą jest anonimowość, bo to są tchórze. Oni się boją tego, że ktoś ich ujawni. Proszę zwrócić uwagę, w momencie, kiedy ujawniono personalia kilku tam, nie wiem, płatnych hejterów, no to oni przestali hejtować albo zlikwidowali swoje konta.
No uciekli, tak jest.
Więc jeżeli pozbawimy ich tej siły, jaką jest anonimowość, no to wtedy wygramy.
Czyli samo to wystarczy.
Tak mi się wydaje.
Ile miesięcy może zająć ta praca nad tą ustawą?
No my finiszujemy w tym momencie treść tego projektu, więc myślę, że na Sejm ten nie zdążymy, ale na pierwszy powakacyjny, kto wie.
Czyli na ten Sejm zdążycie? Raczej nie, ale czyli jesień, wrzesień.
Tak.
Okej, no to w takim razie czekamy. Rozumiem, że ministerstwo popiera w całej rozciągłości ten pomysł.
No tak, uczestniczę w pracach tego zespołu z ramienia ministerstwa. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie i że tam jeszcze trzeba dołożyć do tego edukację, trzeba zdefiniować tę mowę nienawiści, bo z tym też jest problem. Mamy łączność pełną z komisją, która pracuje przy ministrze sprawiedliwości i też właśnie zajmuje się mową nienawiści. Więc to są naprawdę bardzo fajne prace.
Ale to będzie lista słów, lista określeń, których nie można używać? Bo jak to zdefiniować mowę nienawiści?
Wie pan, nad definicją pracują mądrzejsi od nas.
Okej.
Definiowała hejt Rada Europy i Organizacja Narodów Zjednoczonych i pracuje właśnie komisja powołana przez pana ministra Bodnara, więc to na pewno zostanie sensownie zrobione w polskim prawie.
Już tej jesieni. Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji, Polska 2050, Trzecia Droga. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.
Dziękuję również Państwu. Dobrego dnia i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP, jak zwykle jutro o godzinie 10.